Siema widzowie. Siema widzowie. Y, to my czarno-biały rock'n'roll. Nie no, żartuję. To jestem ja sam. Y, sam ja, Żucik, y, S D Y, czy jak to tam. Y, jak se wolicie muzycznie, to S D Y, a tak, a tak jeśli gamingowo, no to Żucik dzisiaj, y, dzisiaj, y, dzisiaj ocenia, dzisiaj e, moja reakcja na e, D J @fmgnio Powerful Trance, e, właśnie przedwczoraj opublikował tą nutę premierowo, ale ja byłem u babci, więc nie mogłem tego, te, tej, tej piosenki słuchać, bo mówię wam, myślę, że jest fan, fantastyczna jak na, na, jak na niego, bo on chyba w tym... Dobra, nie zdradzam wieku bez jego zgody. Zostawcie łapkę w górę i subika. O nie, i znowu pół godziny słuchania tylko takiego czegoś. Patrzcie, no on jest po prostu jak Avicii, tylko że trans. A on, on robi tak w swoich, w swoich piosenkach, że po prostu przez długi czas to jest po prostu jak jakaś solowa perkusja.
No dobra, na razie już się rozkręcamy, mamy was. E, ja właśnie zmieniłem pomieszczenie. Tylko poczekaj, gdzieś już słyszałem tą perkusję. Mm, no ciekawe gdzie. Dobra, czy coś tu będzie jeszcze się działo? Już dwie minuty tylko.
Słucham perkusji.
O! Tego mi brakowało. Dobra, chcę więcej niż same kiki. Takie coś to już było w jednym ka- e, e, kawałku na serio. Jakby się mówiło, no jak gdyby prawie że nic nie nowego nie Chociaż no w sumie mamy nową nutę ze starymi sam.
Ale to zarąbiste
Dobra, wydarzyło się coś, to co chciałem.
Zostało.
Połowa za nami.
O nie, i teraz będzie...
O nie, i teraz będzie z- znowu jakieś trzy minuty dwanaście sekund plumkania, powiem tak, nic nowego, nic starego, po prostu. Dobra, już przechodzę do mojej recenzji, nic nowego, nic starego, po prostu @fmgnio tu użył po prostu rzeczy z poprzednich, użył tutaj rzeczy z poprzednich kawałków, ten sam plugin transowy, yy, ten sam bas, tyle samo B P M-ów, taka sama perkusja, no jedynie ten, ta taka główna melodyjka jest trochę inna i ma inną tonację. Bas też już słyszeliśmy, jakby ten bas nie jest czymś nowym, um, ale... Ojej, a jaki słodki delfin. No ale um, muszę przyznać szczerze, że, że myślę, że to jest fajne pomimo tych, tych brzmień, które słyszeliśmy z, z nie wiem, no, z, z tego kawałka jest dużo brzmień. Patrzcie, no, inna, po prostu inna nazwa, no, i inna melodyjka po prostu. No ale w końcu to trans to musi mieć ciągle. Sorry, sorry, sorry. Um, mówię wam, niczym nowym nas @fmgnio nie zaskoczył, tylko nową melodyjką. Fajne, no ale trochę, no, mało nowych rzeczy. @fmgnio, jeśli tu jesteś, przepraszam, że, że taką beznadziejną opinię dałem. No po prostu, no, Okej, ja już nie przedłużam. Jeszcze raz przepraszam pana Fmugnia, ale jestem trochę zadowolony, trochę niezadowolony. No, nara.